A więc tak, znowu wróciłam po dziwnej, strasznie długiej przerwie. I tak, jak widzicie, nagrywam to o 21:18. Właściwie to nagrywam to już ponad pół godziny, bo się nad tym męczę strasznie. A więc przejdźmy do tematu. Tak, ja mam 18%. Dobra, zaczynajmy. Jakim typem człowieka jesteś? Bardzo podziwiasz ludzi, którzy po najgorszych ciosach podnoszą się silniejsi. Stale rozwiązują swoje umiejętności. Rozwijają swoje umiejętności. Są ambitni i niestrudzeni. Potrafią każdego przekonać do swoich racji. Pomagają innym, działają charytatywnie. Są charyzmatyczni liderami. Okej, no to ja bym wolała. Ja najbardziej podziwiam ludzi, co po najgorszych ciosach ten. Twój idealny partner. Ma mnóstwo pomysłów i planów, które realizuje. Jest serdeczny i kontaktowy. Oferuje wsparcie, nawet jeśli o nie nie prosisz. Wie, że potrzebujesz swobody i przestrzeni. Jest dojrzały, odpowiedzialny i nie rzuca słów na wiatr. Inspiruje cię intelektualnie. Nie. Ja bym chciała mieć najlepszego partnera. Nie. Co mam mnóstwo pomysłów? Nie. Co jest serdeczny i kontaktowy? No to tak, ale zobaczymy jeszcze. Wie, czy potrzebujesz swobody? Nie. Oferuje wsparcie? Nie. Jest dojrzały, odpowiedzialny i nie rzuca słów na wiatr. W sumie ja rzucam słowa na wiatr, więc no, to najlepsze. Do której z tych postaci jest ci charakterystycznie najbliżej? Osiołek ze Shreka, Herkules, Herkules Poirot, Pollyanna, Hermiona Granger, Ariana Grande, Pan Samochodzik, Mały Książę. Ja nie wiem. Chyba osiołek ze Shreka. Coś takiego, no. Zdarzyło ci się słyszeć, że jesteś osobą agresywną, niecierpliwą, pedantyczną, nieżyciową, przesadnie wymagającą, naiwną.
Słyszałam, że jestem agresywna i że jestem naiwna. Dajmy naiwna, bo w mojej klasie kiedyś tak mówili. Dalej mówią w sumie. No, mówią. Dobra. Żywiołem, który najbardziej ci pociąga, jest ziemia, ogień, powietrze, woda. Woda, ja kocham wodę. Ziemia, ogień, powietrze i woda, woda. Wybierz zdjęcie. O Boże, ja zawsze uwielbiałam te płatki. W sensie ten. Ale i ten interesujący kwiat. Takie już widziałam. To są moje ulubione, ale te są interesujące. Zobaczmy. No dobra. Przeliczanie. O! Optymistyczne. Najbardziej wybierający się twoja cecha to optymizm. Patrzysz na świat z pogląd i radością, nie przejmując się dokuczliwym drobiazgami, ale za to czerpiąc radość z tym przyjemnym, z tych przyjemnych. Potrafisz dostrzec jasną stronę każdej sytuacji i wskazać ją innym, podnosząc ich na duchu. Muszę tym zrobić zdjęcie. Serio, muszę, muszę, muszę. Okej. A więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, o tym, żeby wszystko było dobrze i o tym, żeby o załapkowaniu kanału, nie o tym, żeby wszystko było dobrze. Chociaż tego też Wam życzę. Jak widzicie, jestem optymistyczna. Trochę się cieszę, a trochę się nie cieszę. No ale w sumie fajnie jest być taką radosną, pełną energii, pełną życia, pełną wszystkiego w sumie, pełną chęci do nagrywania. No a więc ja dzisiaj się z Wami już żegnam. Życzę Wam wszystkim miłych ferii, bo nagrywam to w feriach 2022 roku. No i żeby Wasze ferie dzisiaj były udane. I nie tylko dzisiaj, przez całe 3 tygodnie, 2. No, tego Wam życzę. Elo wszystkim. No i narka. Pa!